Mój mąż stracił wszystko. Firmę, którą budowaliśmy przez 20 lat, dom, w którym wychowaliśmy naszą córkę i ostatnie strzępy mojego szacunku. Sąd nie miał dla niego litości, a jego upadek był równie spektakularny, co zasłużony. A ja? Ja stałam i patrzyłam, jak jego świat rozpada się na kawałki, które sam, kawałek po kawałku, odłupywał przez lata zdrady i kłamstw. A wszystko to zaczęło się od jednego, przypadkowo otwartego maila, który zniszczył nasze życie, bym ja mogła je potem zbudować od nowa, na jego gruzach. Zanim opowiem wam, jak do tego doszło i jak krok po kroku zdemaskowałam jego sieć oszustw, mam do was prośbę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądacie. Zawsze z ciekawością czytam, dokąd dociera moja historia. A teraz wracajmy do opowieści. Tamta noc była jak setki innych. Był wtorek, końcówka listopada, a za oknami naszego domu w Białymstoku wiatr targał nagimi gałęziami drzew. Wróciłam do domu koło 10 wieczorem, po drugiej zmianie w magazynie, którą wzięłam, żeby dorobić parę groszy. Nasza firma transportowa, GNP Trans, skrót od Grażyna i Piotr, przechodziła według mojego męża ciężkie czasy. Musimy zaciskać pasa, Grażynko, powtarzał od miesięcy. Kryzys w branży, ceny paliwa, ZUSy nas zjedzą. Wierzyłam mu. W końcu byliśmy w tym razem od samego początku, od jednego starego busa marki Lublin, kupionego za pieniądze ze sprzedaży mieszkania po mojej babci. Teraz mieliśmy 5 ciągników siodłowych marki Scania i naczepy chłodnicze, ale długi, jak twierdził Piotr, rosły szybciej niż zyski. Czułam to w kościach, to zmęczenie i ciągły niepokój o pieniądze. Zapach zimnej kawy unosił się w kuchni. Piotr spał już w sypialni na górze, albo udawał, że śpi. Ostatnio nasze rozmowy ograniczały się do logistyki dnia codziennego i jego narzekań na finanse. Cisza w domu była gęsta, przerywana tylko tykaniem zegara i szumem starej lodówki marki Polar. Nasza córka, Zosia, potrzebowała intensywnej i kosztownej terapii behawioralnej. Diagnoza spektrum autyzmu spadła na nas jak grom z jasnego nieba 2 lata temu, a ja byłam gotowa zrobić wszystko, by zapewnić jej najlepszą możliwą opiekę. Piotr też, przynajmniej tak mówił. Ale kiedy przyszło do płacenia faktur za terapię, zawsze pojawiał się ten sam problem. Skarbie, w tym miesiącu nie damy rady. Może odłóżmy to na przyszły kwartał.
Moje serce pękało za każdym razem. Pożyczałam od siostry, brałam nadgodziny, a on wciąż powtarzał, że firma ledwo wszędzie. Tamtej nocy usiadłam przy stole w kuchni, gdzie stał jego służbowy laptop, Dell Latitude. Zawsze zostawiał go otwartego, zalogowanego. Nigdy nie zaglądałam do jego rzeczy. Ufałam mu. Ale tamtego wieczoru coś mnie tknęło. Może to było wyczerpanie, a może intuicja, która krzyczała, że coś jest nie tak. Kursor myszy zawisł nad ikoną klienta pocztowego. Ekran był jeszcze ciepły. Musiał siedzieć tuż przed moim powrotem. Kliknęłam. Otworzyła się lista maili, a na samej górze, jako ostatnia odebrana wiadomość, widniał tytuł: Potwierdzenie płatności za leczenie. Vitamed Klinika Onkologiczna. Serce podskoczyło mi do gardła. Piotr chory na raka? Dlaczego mi nic nie powiedział? Moje palce drżały, gdy klikałam, żeby otworzyć wiadomość. Ale to, co zobaczyłam, było gorsze niż najczarniejsze scenariusze. To nie było jego imię na fakturze. To była faktura proforma opiewająca na kwotę 153 450 zł. Płatność została już dokonana z firmowego konta GNP Trans, a pacjentką była pani Ewelina Rogalska. Ewelina. Jego nowa sekretarka, 28 lat, zawsze uśmiechnięta, zawsze pomocna. Ta sama Ewelina, o której mówił, że jest świetnym nabytkiem dla firmy i bardzo kompetentna. Poczułam falę gorąca, a potem przeszywający chłód. Świat zawirował. Musiałam oprzeć się o stół, żeby nie upaść. 150 tysięcy z firmowych pieniędzy na leczenie obcej kobiety. A dla naszej córki, dla jego własnego dziecka, nie miał 3000 miesięcznie na terapię, która mogła zmienić jej całe życie. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Miłość, zaufanie, 20 lat wspólnego życia. Wszystko to rozsypało się w pył. Została tylko zimna, krystalicznie czysta furia. Podniosłam wzrok i spojrzałam na swoje odbicie w czarnym ekranie okna. Widziałam kobietę o zmęczonych oczach, ale pod tym zmęczeniem tlił się nowy, niebezpieczny ogień. On nie wiedział, że właśnie obudził kogoś, kogo nigdy nie chciałby spotkać na swojej drodze.
I wtedy, stojąc w tej cichej kuchni, poczułam, jak wspomnienie sprzed zaledwie tygodnia uderzyło we mnie z siłą fizycznego ciosu. Stałam przy tym samym oknie, patrząc na deszcz, a Piotr stał za mną, trzymając w ręku rachunek za ośrodek terapeutyczny dla Zosi. Pamiętam jego głos, fałszywie troskliwy. Grażyna, ja wiem, że to dla ciebie ważne, dla nas obojga. Ale spójrz na te liczby. Dwa tiry stoją na warsztacie, leasing trzeba płacić. Nie możemy sobie teraz na to pozwolić. To jest 3,5 tysiąca złotych miesięcznie. Wiesz, ile to jest paliwa? Musimy myśleć racjonalnie. Pamiętam, jak odwróciłam się do niego, a w moich oczach były łzy. Piotr, ale to jest jej przyszłość. Terapeutka mówi, że robi ogromne postępy, że to jest kluczowy moment. Proszę cię, znajdźmy te pieniądze. A on położył mi ręce na ramionach. Jego dotyk, który kiedyś był dla mnie ukojeniem, teraz wydał mi się obcy. Znajdziemy, obiecuję, ale nie w tym miesiącu. Przetrwajmy ten trudny okres, a potem wszystko się ułoży. Zobaczysz. Teraz jego słowa brzmiały jak ponury żart. Przetrwajmy trudny okres, podczas gdy on przelewał ponad 150 tysięcy na leczenie swojej kochanki. Ta myśl była jak trucizna rozlewająca się po moich żyłach. Wróciłam do laptopa. Moje ręce już nie drżały. Były zimne i pewne. Zaczęłam kopać. Wpisałam w wyszukiwarkę mailową jej imię, Ewelina, i wtedy otworzyła się puszka Pandory. Były tam maile z rezerwacjami hotelowymi w Sopocie, w Krakowie, w Pradze. Zawsze dwa bilety lotnicze, zawsze pokój z jednym, wielkim łóżkiem. Były zdjęcia. On i ona, przytuleni na tle jakiegoś zamku, uśmiechnięci, szczęśliwi. Były prywatne wiadomości, pełne czułych słówek i obietnic. A potem znalazłam folder o nazwie Dokumenty Ewelina, a w nim skany jej wyników badań, kosztorysy leczenia, korespondencję z kliniką Vitamed i umowę. Nieoficjalną umowę pożyczki, spisaną na firmowym papierze GMP Trans, w której Piotr zobowiązywał się pokryć całość kosztów jej leczenia, a ona miała to spłacić w przyszłości. To było tak bezczelne, tak aroganckie, że aż zaparło mi dech. Nie konfrontowałam się z nim. Nie zrobiłam mu awantury. Wiedziałam, że to nic nie da. Wyparłby się, zakrzyczał, nazwał histeryczką.
Nie. Postanowiłam działać inaczej. Zeszłam do piwnicy i odgrzebałam stary dysk zewnętrzny Kingston o pojemności 1 terabajta. Przez resztę nocy, aż do bladego świtu, siedziałam przy jego komputerze i kopiowałam wszystko. Każdego maila, każde zdjęcie, każdą fakturę, każdy wyciąg z konta, który mogłam znaleźć. Kopiowałam całą historię ich romansu i jego finansowych malwersacji. Kiedy słońce zaczęło wschodzić, miałam już wszystko. Mały, czarny dysk w mojej dłoni wydawał się cięższy niż cała nasza firma. Zawierał w sobie dowód jego zdrady i klucz do mojej zemsty. Tego ranka, kiedy schodził na śniadanie, uśmiechnęłam się do niego. To był najbardziej fałszywy uśmiech w moim życiu, ale on niczego nie zauważył. Był zbyt zajęty sobą, swoim kłamstwem. Cześć, kochanie, powiedział, całując mnie przelotnie w policzek. Poczułam obrzydzenie. Cześć, odpowiedziałam, podając mu kawę. Ciężka noc, źle spałam. A co się stało? Zapytał z udawaną troską. Po prostu martwię się o firmę, skłamałam gładko. Wiem, skarbie, ale nie martw się. Mam wszystko pod kontrolą, powiedział, a ja musiałam użyć całej siły woli, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Nie wiedział, jak bardzo się mylił. Wiedziałam, że to, co znalazłam, to wierzchołek góry lodowej. Ale żeby to udowodnić w sądzie, potrzebowałam czegoś więcej, czegoś niepodważalnego i pomocy profesjonalisty. Następnego dnia wzięłam wolne. Powiedziałam, że muszę zawieźć Zosię na dodatkowe badania. Zamiast tego pojechałam do centrum Białegostoku, na ulicę Sienkiewicza. Zaparkowałam swoją starą Skodę Fabię przecznicę dalej i poszłam pieszo, rozglądając się nerwowo, jakbym robiła coś nielegalnego. Miałam umówione spotkanie w kancelarii adwokackiej Lex et Justitia. Mecenas Sokołowski był polecony przez moją siostrę. Starszy pan, po 60, z siwą brodą i spojrzeniem, które zdawało się przenikać na wylot. Położyłam przed nim dysk twardy. Panie mecenasie, chcę wnieść o rozwód z orzeczeniem o wyłącznej winie męża i chcę go pozbawić firmy, którą zbudował na moich pieniądzach i moim zaufaniu. Przez następną godzinę opowiadałam mu wszystko, a on słuchał w milczeniu, robiąc notatki. Kiedy skończyłam, odchylił się na swoim skórzanym fotelu i spojrzał na mnie.
Pani Grażyno, ma pani bardzo mocne dowody na romans. To wystarczy do orzeczenia o winie, ale sprawa firmy jest bardziej skomplikowana. Byliście współwłaścicielami po 50%. Wyprowadzenie pieniędzy na leczenie kochanki to ewidentna defraudacja, działanie na szkodę spółki. Ale musimy to udowodnić ponad wszelką wątpliwość. Musimy połączyć te płatności bezpośrednio z nim, a nie tylko z firmą. Pokazałam mu wtedy tę nieoficjalną umowę pożyczki, którą znalazłam. Jego oczy błysnęły. To jest to. To jest gwóźdź do jego trumny. Ale potrzebujemy jeszcze czegoś. Potrzebujemy udowodnić, że to nie był jednorazowy incydent, ale systematyczne działanie. I że jego relacja z tą panią wciąż trwa. Wtedy właśnie polecił mi pana Jacka, prywatnego detektywa. Kolejne tygodnie były najdziwniejszym i najtrudniejszym okresem w moim życiu. Na zewnątrz byłam tą samą Grażyną, żoną, matką, współwłaścicielką firmy. Przychodziłam do biura, uśmiechałam się do męża, rozmawiałam z Eweliną, pytając ją o zdrowie z fałszywą troską, która przyprawiała mnie o mdłości. Ale w środku byłam kimś innym. Byłam strategiem, zbieraczem dowodów, zimną i wyrachowaną kobietą, planującą zniszczenie człowieka, którego kiedyś kochałam. To była moja druga praca, moje tajne życie. Poniedziałek. Skany faktur za paliwo z jego prywatnych wyjazdów, opłacanych kartą firmową. Wtorek. Wyciągi z konta firmowego potwierdzające przelewy na prywatne konto Eweliny, opisane jako zaliczka lub delegacja. Środa. Telefon od detektywa Jacka. Mamy ich, pani Grażyno. Zdjęcia z restauracji Carska w Białowieży. Bardzo romantyczna kolacja. Czwartek. Nagrywanie rozmowy telefonicznej. Mecenas Sokołowski wyjaśnił mi, że nagrywanie własnych rozmów w celu obrony swoich praw jest dopuszczalne w sądzie. Zadzwoniłam do Piotra pod pretekstem problemu z jednym z kierowców. W trakcie rozmowy niby od niechcenia rzuciłam: słuchaj, a ta premia dla Eweliny, te 5000 w zeszłym miesiącu, za co to właściwie było? Bo księgowa pyta. Jego głos stężał. To była premia uznaniowa za dobre wyniki. Nie wnikaj w to, ja się tym zajmuję. Kłamał jak z nut, a ja miałam to nagrane. Każdy kolejny dowód był jak kolejny kamień dołożony do muru, który budowałam wokół niego. Czułam się coraz silniejsza, ale też coraz bardziej samotna. Cena, jaką płaciłam, była ogromna. Stres zżerał mnie od środka.
Pewnego wieczoru, po szczególnie napiętym dniu w biurze, dostałam ataku paniki. Mój oddech stał się płytki, serce waliło jak oszalałe, a pokój zaczął wirować. Byłam pewna, że umieram. Piotr wezwał karetkę. W szpitalu lekarz powiedział, że to wynik skrajnego przemęczenia i stresu. Piotr siedział przy moim łóżku, trzymał mnie za rękę i mówił, jak bardzo się martwi. Patrzyłam w jego zatroskaną twarz i czułam tylko pustkę. Grał swoją rolę doskonale. Ale ja znałam prawdę. Wtedy, leżąc na tym szpitalnym łóżku, podłączona do kroplówki, poczułam, że muszę to przyspieszyć. Nie mogłam tak dłużej żyć. Ale los miał dla mnie jeszcze jedną niespodziankę. Gdy wróciłam do domu, Piotr stał w kuchni z dziwnym wyrazem twarzy. Trzymał w ręku moje tabletki na uspokojenie, które przepisał mi lekarz. Grażyna, co się z tobą dzieje? Jesteś jakaś dziwna ostatnio, nerwowa. A teraz te leki. Może powinnaś odpocząć. Może powinnaś na jakiś czas odsunąć się od spraw firmy. Ja sobie ze wszystkim poradzę. W tamtej chwili zamarłam. Wiedziałam, że jedno złe słowo może zniszczyć wszystko, co planowałam. Czy on coś podejrzewał? Czy to była próba odsunięcia mnie, żeby mógł swobodniej działać? Spojrzałam mu prosto w oczy, starając się wyglądać na kruchą i bezbronną. Masz rację, Piotrze. Ostatnio to wszystko mnie przerasta. Ten stres, firma, Zosia. Może faktycznie powinnam trochę zwolnić. To była najlepsza aktorska rola mojego życia. Uwierzył. Poczuł się pewnie. I to był jego największy błąd. Myślał, że ma mnie pod kontrolą, że jestem słabą, zestresowaną kobietą na skraju załamania nerwowego. Nie wiedział, że to załamanie dało mi siłę, jakiej nigdy wcześniej nie miałam. Tydzień później, przeglądając w nocy po raz kolejny zawartość firmowego serwera, znalazłam to. Ostateczny dowód. To nie był mail ani zdjęcie. To był plik PDF, głęboko zakopany w folderze archiwum z zeszłego roku. Protokół ze spotkania zarządu. Zarząd składał się z dwóch osób, mnie i jego. Tyle, że ja o tym spotkaniu nie miałam pojęcia. W protokole stało, że w związku z trudną sytuacją finansową zarząd jednogłośnie podjął decyzję o przyznaniu Piotrowi specjalnej, nieoprocentowanej pożyczki z firmowych środków w wysokości 100 tysięcy złotych na cele prywatne związane z ratowaniem zdrowia członka rodziny.
Pod protokołem były dwa podpisy. Jego i mój. Tyle, że ja nigdy tego nie podpisałam. To było nieudolnie zeskanowane i wklejone faksymile mojego podpisu z zupełnie innego dokumentu. Było krzywe, w innej rozdzielczości. To było tak amatorskie, że aż śmieszne. Ale dla sądu to była jawna próba oszustwa i fałszerstwa. Miałam go. Miałam wszystko. Następnego dnia zadzwoniłam do mecenasa Sokołowskiego. Mamy to, powiedziałam spokojnie. Możemy składać papiery. Dzień, w którym kurier dostarczył Piotrowi pozew rozwodowy i wezwanie do sądu w sprawie o podział majątku, zapamiętam na zawsze. Wrócił do domu blady jak ściana. Nie krzyczał. Był w szoku. Rzucił grubą kopertę na stół. Co to ma znaczyć, Grażyna? Wysyczał. Spojrzałam na niego spokojnie, po raz pierwszy od miesięcy nie czując strachu, tylko ulgę. To znaczy, Piotrze, że to koniec. Koniec kłamstw, koniec twoich oszustw. Jego szok szybko zamienił się w furię. Pożałujesz tego. Zniszczę cię. Nie dostaniesz z tej firmy ani złotówki. Wrzeszczał. Nagrywałam to wszystko telefonem, który leżał na blacie. Każde jego słowo było kolejnym gwoździem do jego trumny. Proces był brutalny, ale krótki. Jego adwokat próbował przedstawić mnie jako mściwą, niestabilną emocjonalnie żonę, która chce zniszczyć męża z zazdrości. Piotr siedział na sali rozpraw z kamienną twarzą, pewny siebie. Ewelina, wezwana jako świadek, płakała i mówiła, że z Piotrem łączyła ją tylko przyjaźń, a pieniądze były pożyczką, którą zamierzała spłacić. Myśleli, że wygrają, ale nie wiedzieli, co ja mam w zanadrzu. Kiedy mecenas Sokołowski zaczął przedstawiać dowody, atmosfera na sali gęstniała z każdą minutą. Najpierw wyciągi bankowe, potem zdjęcia od detektywa, rezerwacje hotelowe, nagrania rozmów. Mina Piotra powoli rzedła. Ale prawdziwa bomba wybuchła, gdy na rzutniku pojawił się sfałszowany protokół ze spotkania zarządu. Kiedy biegły grafolog potwierdził, że mój podpis został podrobiony, na twarzy Piotra malowało się już tylko niedowierzanie i przerażenie. Patrzył na mnie przez całą salę, a ja odwzajemniłam jego spojrzenie, zimne i pozbawione jakichkolwiek emocji. Sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, nie potrzebowała dużo czasu na naradę. Kiedy wróciła na salę, w jej głosie nie było cienia współczucia.
Sąd orzeka rozwiązanie małżeństwa przez rozwód z wyłącznej winy pozwanego, Piotra. W kwestii podziału majątku wspólnego sąd ustala, że kwota 153 450 zł została wyprowadzona z majątku spółki GMP Trans przez pozwanego w sposób nieuprawniony i na szkodę spółki. W związku z tym kwota ta zostaje uznana za osobisty dług pozwanego wobec spółki. W celu spłaty tego długu sąd nakazuje przeniesienie całości udziałów pozwanego w spółce na rzecz powódki, Grażyny, jako formę zadośćuczynienia. Cisza, która zapadła na sali, była ogłuszająca. Piotr siedział nieruchomo, jakby zamienił się w kamień. Stracił wszystko. Żonę, firmę, dom, który był częścią majątku firmy. Został z ogromnym długiem i wyrokiem, który stemplował go jako oszusta. Wyszliśmy z sali sądowej. Czekał na mnie na korytarzu. Jego twarz była szara. Grażyna, proszę. Nie możemy tak tego zostawić. To było nasze życie. Zaczął, ale mu przerwałam. Tak, Piotrze. To było nasze życie. A ty je zniszczyłeś dla kobiety, która na twój widok po wyroku uciekła z sądu, nawet się nie odwracając. To nie ja ci to zrobiłam. Sam sobie to zrobiłeś. Każde kłamstwo, każda ukradziona złotówka, każda odmowa pomocy dla naszej córki. To wszystko zbudowało ten dzień. Życzę ci powodzenia. Odwróciłam się i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Minęło pół roku. Firma nazywa się teraz G-Trans. Było ciężko. Musiałam wziąć kredyt, żeby ustabilizować finanse po jego zarządzaniu. Ale dajemy radę. Najważniejsze jest to, że Zosia jest na najlepszej terapii w województwie. Robi niesamowite postępy. Jej uśmiech jest dla mnie nagrodą za te wszystkie piekielne miesiące. Piotr wyprowadził się z Białegostoku. Słyszałam, że pracuje jako kierowca w jakiejś małej firmie pod Warszawą. Ewelina podobno wyzdrowiała i wyszła za mąż za kogoś innego. Nie czuję satysfakcji, patrząc na jego upadek. Czuję raczej gorzką ulgę i spokój. Zrobiłam to, co musiałam zrobić, żeby chronić swoje dziecko i swoją przyszłość. Czy zemsta jest słodka? Nie wiem. Ale sprawiedliwość na pewno. Nauczyłam się, że czasem, żeby przetrwać, trzeba stać się kimś, kim nigdy nie chciało się być. A teraz mam do was pytanie. Czy myślicie, że postąpiłam słusznie? Czy w mojej sytuacji zrobilibyście to samo? Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i do usłyszenia w następnej historii.